Dawno mnie tu nie było. Jedziemy na wycieczkę.
Złapię, złapię, czy już wszystkie są Pokémon?
Witam wszystkich, tu Hikomikos z Irlandii, właściwie ze stolicy Irlandii, czyli Dublina. Dzisiaj jest słoneczna pogoda, Community Day, pogoda sprzyja, jest ciepło, fantastycznie, na ulicach dosłownie setki ludzi, przyjemnie, aż można spędzić dzisiaj czas. Tłumy, naprawdę są tłumy ludzi na ulicach. Wybrałem się dzisiaj, żeby odwiedzić mojego znajomego, a w międzyczasie możemy łapać Swinaby, na który dzisiaj jest event, mianowicie Dzień Społeczności. Mieliśmy już wcześniej tego Pokemona do złapania. Dzisiaj jest to powtórka tego eventu, który znamy sprzed lat. Ja już mam kilka shiny tego Pokemona. Swinub jest dość ciekawy, ponieważ możemy go wykorzystać potem na Rayquazy. Z tego co pamiętam, właśnie Mamoswinami zbija się tego Pokemona. I odpalę Incensa, żeby przyspieszyć tutaj proces łapania tych Pokemonów do pierwszego shiny. Tak naprawdę nie zależy mi jakoś specjalnie na łapaniu dużej ilości tych Pokemonów dzisiaj, bo przyszedłem tu bardziej, żeby spędzić czas. Pozwiedzać, pooglądać, co tutaj się dzieje, tak żeby przyjemnie spędzić czas.
Give her all that I can. She doesn't judge if you love me for who I am, which I can't say the same for anybody, but I'm luckier than anybody. Come on, baby girl loves me, and isn't she lovely? Isn't she lovely? Life and love are the same. Life is Aisha, the meaning of her name. Honey, you could have not been done.
O, nawet nie wiedziałem, tutaj przede mną jest sklep Lego. Może zaraz tam wejdziemy do środka i zobaczymy, co tam się dzieje. No a tu jest cała masa ludzi. Także dość wybrałem sobie porę. O, shiny, słuchajcie. Pierwszy shiny dzisiaj. Dopiero jest, nie wiem, z 5 minut odpaliłem event i już od razu shiny Pokémon trafił mi się do kolekcji. O, tutaj ktoś ładnie śpiewa znowu. Słuchajcie, zobaczcie. Swinub złapany.
So tell me your secrets and ask me your questions. Oh, let's go back to
164 CP. Okej. Z Irlandii. Pamiątka pozostanie tutaj w mojej kolekcji. Jeszcze w międzyczasie spróbuję połapać i posprawdzać tak na szybko te pozostałe Pokemony, jak tutaj jestem w centrum i mogę wykorzystać ten fakt, że mam chwilę do pogrania w Pokémon Go. O, jest nawet gym niebieskich wolny. No to ja wam pokażę tutaj, kto tu rządzi. Hikomikos. O nie, ktoś atakuje mojego gyma. Niedobrze, nawet nie wiem kto. Jakaś drużyna, albo czerwoni, albo żółci próbują powstrzymać tutaj zespół Mystic.
Dobra, to wiecie co? Wyślę gifty do moich patronów, do wspierających. Jakbyście chcieli wesprzeć mój kanał, to jest taka możliwość. Macie link do Patronite'a w opisie filmiku. Zwłaszcza że teraz zbieram na wyjazd do Japonii na Mistrzostwa Świata. Będę tak, 4 sierpnia będę na GoFestie w Japonii, w Yokohamie, a potem na Mistrzostwach Świata w Tokio. Nie, co ja mówię? Jeszcze raz. Będę na evencie Pokémon Go w Osace. Najpierw lecę do Tokio. Tak, z Warszawy do Kataru, z Kataru do Tokio i z Tokio do Osaki. Taki jest plan. I z Osaki do Yokohamy, bo wtedy będą Mistrzostwa Świata w Yokohamie. Mam zarezerwowane tutaj hotele kapsułowe i tak dalej. I chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować Maddoxowi za donata niespodziewanego. To wystarczy mi na powrót z Japonii, na bilet powrotny. Także teraz na live'ie zbieramy kasę na hotel i na jakieś najtańsze jedzenie ze sklepów kombini typu 7-Eleven i tak dalej, żeby ogarnąć ten wyjazd budżetowo. Zobaczcie, co jest przede mną. Słuchajcie, jakiś kościół mamy tutaj. Bardzo ładne widoki dzisiaj. Także muszę powiedzieć wam, że pogoda dzisiaj sprzyja spacerom, graniu w Pokémon Go i tak dalej. Dobra, myślę, że kilka giftów otworzonych, kilka giftów przydałoby się wysłać teraz. Na przykład Can Receive Gift i tutaj zaznaczam wszystkie z mojej okolicy, z Larne, powysyłam je, a odbiorę sobie teraz, jak jestem tutaj w Irlandii, w Dublinie, w stolicy właśnie Irlandii, tego pięknego kraju. Będę mógł powysyłać również pamiątkowe gifty właśnie z tego obszaru. Świetnie. Będę miał pamiątkę w postaci Swinaba, który jest zielony, tak jak Irlandia słynie z tego, że jest zielona. Czterolistna koniczyna. Standardowy symbol Irlandii. Dzień Świętego Patryka. Również zielony kolor szczęścia. Możemy szukać, słuchajcie, <laughs> garnka ze złotem na końcu tęczy ukrytego. Jest naprawdę wiele możliwości. Tutaj kolejny. I odbierzmy w końcu te pokestopy. Zobaczmy, jakie tu mamy mural. Jakiś to jest piąty dzień zakręcenia stopem. Fajnie, trochę rzeczy wpadnie. Ciach. Poużywam tych ultraboli. Wziąłem ze sobą Pokeball Plusa, ale zostawiłem go w samochodzie, więc <laughs> nie połapię teraz automatycznie, jedynie co to teraz ręcznie. Także macie taki luźny odcinek dzisiaj z wyjazdu do Irlandii właśnie. Taki bardziej na żywo. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o takich luźniejszych formatach, bo chciałbym się na takie przerzucić, ponieważ po pierwsze, wy oszczędzacie czas, bo nie musicie oglądać długich filmików. Ja oszczędzam czas, bo nie muszę montować długich filmików. Także myślę, że to będzie win i win dla was, jak i również dla mnie. Kilka ogłoszeń odnośnie odzyskania kanału. Mam już pełen dostęp, słuchajcie, to co tam mi się ktoś włamał na mojego YouTube'a i na Instagrama.
Na Instagrama udało mi się wtedy od razu odzyskać dostęp. Teraz odzyskałem dostęp do YouTube'a. Tak samo wszystkie filmy już mam. Mam do nich dostęp. Na razie zostawiam je jako prywatne, ponieważ chciałbym się skupić na nowym kontencie. Wybiorę jakieś takie standardowo najlepsze filmy, z którymi kojarzy się mój kanał Hikomikos, teraz 13-lecie kanału. Także napiszcie w komentarzu, jakie macie najlepsze wspomnienia z kanałem właśnie Hikomikos i które filmiki chcielibyście, żebym przywrócił w pierwszej kolejności. Na pewno zrobię tak, że wrócą wszystkie takie najpopularniejsze filmy i piosenki, bo to wiadomo, najwięcej wyświetleń generowało do tej pory i generuje do dziś. Także jest naprawdę co robić i myślę, że pomożecie mi wybrać jakieś właśnie filmiki fajne na kanał, właśnie takie najlepsze, które powinny powrócić. Dobra, Swinub, Swinub, Swinub. Jeden na drugim, cyk. O, i widzicie, drugi shiny. To nawet mogę mu rzucić Pineapple Berry i ciach. Tak, już bez podkręcania. I na szybciutko złapaliśmy sobie tego Pokemona do kolekcji. Sprawdźmy jego IV. O, takie sobie. Najlepiej zostawiać takie Pokemony z... O, jeszcze jeden, drugi. 525 CP i jest jeszcze z lodowego lura, także bardzo ciekawie. Cyk. Siedzi, krytyczne złapanie nawet siadło. Słuchajcie, jeszcze quest z rzucaniem berry został zaliczony. Szybkie sprawdzanko, szybkie rzucanko. I na koniec tego filmiku jeszcze raz Was zapraszam do subskrypcji kanału. Tylko kliknijcie w dzwonek i kliknijcie powiadomienia. Tam jest taki dzwoneczek wszystkie. Wtedy będziecie dostawać wszystkie powiadomienia, czy to o nowych filmach, czy to o live'ach na kanale, bo dużo osób pisało mi, że nie dostają takich powiadomień, a na przykład chcieliby wchodzić na live'y. Także wbijajcie, tutaj kliknijcie w to powiadomienie, żebyście dostawali wszystkie informacje o tym, kiedy właśnie zaczynam live'a, czy dodaję również nowy odcinek. Dobra, to tak. Jeszcze sprawdźmy, czy mamy setkę jakąś nowiutką. 4 gwiazdka. Patrzcie, Swinaba setkę, którą możemy wykorzystać, żeby zdobyć eventowy moveset do tego Pokemona. Ostatnie podrygi. Kończymy odcinek. Zostawcie koniecznie łapkę w górę. Ancient Power moveset Community Dayowy. Tak wygląda na tym Pokemonie. Setunia.
<laughs> Nie wierzę. Właśnie wylądowałem w Lar i jakby dzisiaj było mało wrażeń, to łapię sobie jeszcze Pokemony Pokeball Plusem po drodze. I zobaczcie, co jest w moim dzienniku. Konto, dziennik. Magikarp znalazł cukierka. Tutaj Pokemony pouciekały. Ale złapałem Shiny Bergmite'a. Czajcie bazę? Tak po prostu wciskając Go Plusa. Jest tu ostatnio złapanych, lol. A teraz w ogóle na ulicy jest taka mgła, że szok. Wszędzie jest zimno i mokro. A ulica ma taki vibe jakby, jak to się mówi... Zapomniałem nazwy, ale to się jakoś nazywa. Jest taka mgła, że są wszystkie światła rozmyte, jak w jakimś filmie. <laughs> Gdzie ja nie używam żadnego filtra w tym momencie. Jakie IV? Słabiutkie, ale no jest przecudowny. Przepiękny shiny do kolekcji. Także wypad do Dublina dzisiaj poczwórnie udany.
Lepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.